Rozpoczęliśmy szczególny czas Adwentu. Adwent to czas, kiedy przygotowujemy się do uroczystości Narodzenia Pańskiego. W tym roku ten Adwent jest szczególny, bowiem nie tylko przygotowujemy się do Bożego Narodzenia, ale przede wszystkim przygotowujemy się do głównych obchodów jubileuszu Greccio. Znajdujemy się w sanktuarium Matki Bożej przy Żłóbku, w miejscu, gdzie Boże Narodzenie trwa cały rok. Już od tej niedzieli e, można zyskać w naszym sanktuarium odpust zupełny pod zwykłymi warunkami, który potrwa aż do siódmego stycznia. Owocem tego minionego roku było utworzenie wspólnoty rodzin Greccio. Jeżeli chciałbyś e, włączyć się do tej wspólnoty, chciałbyś bliżej wejść w relację z Panem Jezusem i razem z innymi rodzinami zacząć drogę formacji, to serdecznie zapraszamy. Serdecznie zapraszamy do Kobylina, do sanktuarium, gdzie Boże Narodzenie trwa cały rok.